13 lipca w sobotę odbędzie się ósmy już festyn letni w Łochowicach. Na placu przy świetlicy wiejskiej odbędzie się wiele ciekawych przedsięwzięć podzielonych na kilka bloków.
Mamy dosyć dużo imprez przygotowanych dla dzieci, łącznie z poczęstunkiem, takim darmowym poczęstunkiem, dużo imprez typu takich konkursy, zabawy dla dzieci. Dla dorosłych tak samo wiele rzeczy, między innymi dużo można będzie sobie na przykład zrobić jakieś badania lekarskie, zrobić konsultacje, porady lekarskie, tego typu. Wielu lekarzy będziemy mieli na tym kilka godzin poświęcą. Dużo będzie można, no, dużo dowiedzieć się po prostu o swoim zdrowiu.
O godzinie 14 rozpocznie się blok imprez dla dzieci. O godzinie 16 zaplanowano mszę świętą, a o 17 uroczyste otwarcie festynu.